Cześć wszystkim! Moje ogórki niezmiennie wyglądają jeszcze całkiem nieźle. Cały czas rodzą, całkiem fajne ogóreczki, smaczne. No i w przeciwieństwie do ich sąsiadów, tam to już nawet nie ma co iść. No to tutaj cały czas coś się dzieje, cały czas jest co zbierać. No to tu zobaczcie, tu już jest praktycznie łyso. Były ogórki, no i nie ma. Zostało puste pole. Podobnie tutaj. Lepiej tu rosną pokrzywy niż chwasty, niż moje ogórki. A uprawiane w ten sam sposób. Różnicą jest tylko odmiana. Ja już Wam powiedziałam, co to za jest, znaczy to ja to mówię odmiana, ale to jest właśnie z firmy Plantico, już w wcześniejszych filmach też to podałam. Jest to ogórek konserwowy ekologiczny. On się świetnie nadaje do kiszenia. Powiem Wam, że ogórki wychodzą też smaczniejsze kiszone. Zobaczcie, tutaj coś zaczynają liście wyglądać gorzej, ale za to jest pełno ogórów. I nawet jeżeli ogórek jest większy, tak jak widać, no to te ogórki są mimo wszystko proste. Nie jest to ogórek, który jest taki napęczniały, jakiś krzywy, tylko właśnie fajnie nadaje się do tego, żeby je dawać do słoików. Z tych większych zrobię mizerię na obiad, a te mniejsze będą idealnie smakować jako kiszone. No mówię Wam, jestem zachwycona, bo już w tamtym roku miałam te ogórki jeszcze w październiku. No i byłam zaskoczona, dlatego że ja w ogóle ogórki w tamtym roku spisałam na straty, ponieważ miesiąc, nie, czerwiec był bardzo zimny, w ogóle czas był bardzo zimny i ogórki od razu padały. Zaraz je łapała zaraza i szybko, szybko właśnie było po ogórkach. A ten jeden, myślałam, że może dlatego, że gdzieś tam się schował za dynią, ta jedna odmiana. Jeszcze w październiku jest gdzieś tam filmik, musiałabym do niego wrócić. Możecie sobie sami zobaczyć. Jeszcze w październiku, o, tak chwaliłam, że takie ładne ogórki. No takiego to jeszcze nie było. No, ale jeszcze właśnie w październiku miałam w tamtym roku swoje ogórki, więc byłam zaskoczona. Myślałam, że może te dynie, które tam były, go okryły, dzięki czemu lepiej mu się rośnie, może tam, no nie wiem, nie było tak zimno. Bo ja też mam tutaj działkę, gdzie wcale nie jest tak ciepło. Tu jest poniżej strumyczek i w ogóle często w tej dolnej części czuć już taki chłód bardzo szybko. Jeszcze w innych miejscach jest fajnie ciepło, a u mnie na działce jest chłodno, więc tym bardziej byłam bardzo zaskoczona, że ten ogórek dawał radę jeszcze w W październiku. No zobaczymy, jak będzie w tym roku. W tym roku jest o miesiąc do przodu. Wszystko szybciej owocowało, kwitło, więc tym samym będzie przekwitać pewnie szybciej. Ale jeżeli by tak miało być, to znaczy, że jeszcze we wrześniu powinnam spokojnie mieć te ogórki. No na razie wygląda na to, że jest na to szansa, bo naprawdę fajnie się trzymają, owocują na potęgę, jak widać, cały czas chodzę i tylko cały czas rwię. Chwilę jak z Wami rozmawiam, już coś widać tutaj w tej skrzyneczce. Także jest szansa, że będę jeszcze w październiku, znaczy w październiku, no odpowiednikiem października w tamtym roku będzie wrzesień. Także zobaczymy, będę Wam zdawać relacje na bieżąco. Cały czas właśnie Wam mówię o tych ogórkach, dlatego że naprawdę jest duży problem z ogórkami i jeszcze się nie spotkałam z tego typu ogórkami, które by były tak odporne, które by dawały tak fajne, smaczne owoce. No i zarówno właśnie na surowo, na świeżo, jak i kiszone. Smakują naprawdę rewelacyjnie. Więc zobaczymy. No, na razie wszystko idzie w dobrym kierunku. Zostawiłam sobie swoje nasiona. Mnie też zastanawia, bo ja miałam odmianę taką jakąś ze Stanów. Czy to nie będzie ta odmiana? Ale kurczę, za szybko wszystko się dzieje. Ja je kupiłam, wiem, na Allegro w tym roku i już nie pamiętam, czy mi wzeszły, czy mi nie wzeszły. Natomiast wiem, że miałam też na pewno te... Chyba to sobie też zostawię już tego dużego. Albo nie, jeden wystarczy. Jeden duży na nasiona. Zobaczcie, jaki duży ogór. A naprawdę... Zobaczcie. Potężny ogórek. Nie jest przejrzały w środku. Jest smaczny i prosty. Nie ma czegoś takiego, że już takiego dojrzałego ogórka się nie zje, no bo już... O, zobaczcie. No ten to dopiero wielgachny ogór, a też taki ogromny. Nie wiem, czy sobie też nie zostawię na sałatkę. No, ale wracając do tej drugiej odmiany, miałam też taką odmianę z jakąś amerykańską. I ja nie wiem, czy tutaj też nie będzie któregoś z tych ogórków, bo na pewno jest tutaj odmiana ta konserwowa. Tego jestem pewna. Ale nie wiem, czy też nie będzie któryś z tych ogórków tą właśnie odmianą z Ameryki. Muszę do tego dojść. I pewnie zrobię w ten sposób, że na przyszły rok kupię ponownie te nasiona, wysieję i dam porównanie ogórka konserwowego, tego właśnie z firmy Plantico, I tego ogórka z... O, tutaj też porządny ogór. No i oprócz tego tego właśnie amerykańskiego. Też Wam w tym momencie nazwy nie podam, bo oczywiście jak zwykle nie jestem przygotowana, bo wyskoczyłam teraz, jest prawie 8 godzina. Udało mi się skończyć pracę troszkę wcześniej, że jeszcze coś widzę. Zresztą widać po ogórkach, że nie zbieram regularnie. W związku z czym też nie mam czasu się przygotowywać jakoś do filmu, ale moim celem przy zakładaniu tego kanału było to, żeby Wam pokazać, że nawet jak się dużo pracuje, to można mieć swoje rośliny bez najmniejszej ilości sztucznych nawozów. I ja wiem, że wyglądałoby to piękniej, gdyby to było przerobione, gdyby była wejściówka, to czołówka, znaczy nie wejściówka, czołówka. Gdyby to było fajnie poprzecinane, na pewno byłoby ciekawiej niż po prostu stać z telefonem i nagrywać. Tyle, że nie miałabym na to czasu. Więc albo mam możliwość nagrać Wam tak po prostu na spontanie, jak jestem, albo po prostu nie nagrywać wcale. Więc po prostu wolę to robić tak, jak robię to teraz. Tym bardziej, że mam fajne informacje, którymi z Wami się chcę podzielić. I w życiu bym tego filmu nie nagrała, gdybym tego nie zrobiła w ten sposób. Także tak to u mnie wygląda. Zobaczcie. Zbieram cały czas, rwię i rwię. Non-stop. I co, gdzie ruszę, to jeszcze widzę kolejne. I nawet już miejsce, które wcześniej ominęłam, widzę, że dalej tam jeszcze są. Muszę się wrócić. Jak to zresztą z ogórkami jest. Trzeba na kilka razy iść, żeby pozbierać. O, jeszcze tego najmniejszego bym, widzicie, nie pozbierała. Dobra, no i co? I tak. O, gdzie bym nie sięgnęła, to ogórki. Mimo że już wielu z Was się skarżyło, że Wam padły, no to ta odmiana, jak widzicie, trzyma się u mnie bardzo dobrze. I to nie jest tak, że jestem jakimś czarodziejem albo coś tutaj magicznego robię, bo dokładnie w taki sam sposób uprawiam te, jak i te obok. To nie jest tak, że ich dzieli nie wiadomo ile. To jest raptem kawałek ścieżki. A widzicie, jaka jest różnica. Także odmiana też ma znaczenie. Ja właśnie mówię, muszę jeszcze dotrzeć do tej odmiany, którą kupiłam wcześniej i będziemy robić test. Oczywiście, tak jak teraz widzicie, na spontanie, czyli wejdę i zobaczę, że jest jakaś różnica, coś się dzieje, to na bieżąco będę Wam nagrywać. Może w jesieni, kiedy będzie u mnie już po sezonie w pracy, to może będę w stanie bardziej siąść przy tych filmach, coś porównać, ale na pewno takich filmów super przerobionych nie będzie można się u mnie spodziewać na kanale w sezonie letnim. Dobrze, tak to u mnie wygląda. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.